Drodzy Państwo, takie wyróżnienia dla przedstawicieli powiatu tomaszowskiego, w tym przypadku dwóch gmin, gminy Ujazd i gminy Lubochnia, to jest wielki zaszczyt dla nas, dla wszystkich członków Zarządu Powiatu Tomaszowskiego, że mamy tak wybitne postacie, że mamy takie osoby, które zasługują właśnie na takie wyróżnienie. Chcieliśmy tutaj Państwu bardzo serdecznie pogratulować. Cieszymy się, że jesteście tymi osobami, które są naszymi ambasadorami. Mówię tutaj o powiecie tomaszowskim, które nas tak reprezentują w ciągu całej swojej pracy dotychczasowej, pracy na rzecz rolnictwa, ale też pracy na rzecz społeczności lokalnej, bo to trzeba po prostu podkreślić, że jesteście osobami wyjątkowo aktywnymi, które zostały dostrzeżone jako te, z których inni powinni też czerpać wzór. Także bardzo serdecznie jeszcze raz Państwu gratulujemy, cieszymy się, że takie osoby są wśród nas i mamy nadzieję, że w przyszłości będziecie Państwo też odbierali równie zaszczytne laury, które będą pokazywały, że ten rozwój tutaj w przypadku naszego powiatu rolnictwa, poszczególnych rolników, tych osób, które są związane z rolnictwem, idzie w dobrym, bardzo dobrym kierunku. Także bardzo serdecznie tutaj dziękuję w imieniu swoim, w imieniu wicestarosty pana Leszka Ogórka, członków zarządu powiatu tomaszowskiego pani Elżbiety Łojszczyk, pana Michała Czechowicza i pana Marka Kubiaka. Proszę Państwa, takie osoby jak tutaj Państwo trzeba po prostu podkreślać, trzeba starać się pokazywać, żeby to też było zachętą dla innych rolników, którzy prowadzą swoją działalność na terenie naszego powiatu, właśnie do takiej konkretnej postawy, która w tym przypadku została dostrzeżona przez wicepremiera polskiego rządu, ministra rolnictwa pana Henryka Kowalczyka. Mówię, dla nas jest to zaszczyt, że możemy tutaj dzisiaj Państwu pogratulować, że pochodzicie właśnie, czy prowadzicie swoją działalność na terenie naszego powiatu. Szanowni Państwo, w dniu 19 grudnia w Opocznie odbyło się regionalne spotkanie kół gospodyń wiejskich. Kół, które są, że tak powiem, w ramach swojej działalności związane z wieloma powiatami. To nie tylko powiat opoczyński, nie tylko powiat tomaszowski, ale jeszcze kilka innych ościennych powiatów. I w ramach tego spotkania przedświątecznego, koła gospodyń wiejskich mogły zaprezentować to wszystko, co jest ich udziałem, czym się zajmują na co dzień w swojej pracy, czym się mogą pochwalić, ale to, co jest istotne, to, co jest ważne, są one częścią naszej narodowej kultury, częścią Lokalnej społeczności, jakże ważną, istotną, która wpisuje się już od lat, od dziesiątek lat, można powiedzieć, w takiej czy w innej formie, czy nawet od wieków, w to wszystko, co związane jest z kulturą polską, z tożsamością narodową, tożsamością regionalną. I dzisiaj możemy powiedzieć, że następuje wspaniały rozkwit kół gospodyń wiejskich. To, co zaprezentowano na stołach, to, co zaprezentowano również w tej przestrzeni takiej medialnej, jest czymś wyjątkowym. Ja im bardzo serdecznie gratuluję tego dorobku i tego rozwoju, a chciałbym jeszcze podkreślić, że koła gospodyń wiejskich do tej pory były kojarzone przede wszystkim z kobietami. Dzisiaj widzimy również zainteresowanie tego rodzaju działalnością wśród mężczyzn, którzy stopniowo, pojedynczo, a w niektórych przypadkach znakomitej, że tak powiem, części, większości dołączają właśnie do tego rodzaju działalności, czyli całe środowisko tutaj wiejskie, całe środowisko gminne, ale również chociażby w przypadku Tomaszowa, gdzie powstało pierwsze koło gospodyń miejskich, widzimy, jest tym zainteresowane, żeby wspierać to wszystko, co wiąże się z naszą tradycją, to wszystko, co wiąże się z naszą tożsamością i to wszystko, co wiąże się ze społecznością lokalną. To jest bardzo piękne. To nie tylko potrawy, to jest konkretna działalność, to są też stroje, to są występy różnego rodzaju zespołów artystycznych. Wszyscy skupiają się wokół tych kół gospodyń wiejskich i budują to wszystko, co nazywane jest kulturą. W przypadku powiatu tomaszowskiego byli reprezentanci z trzech gmin, to gmina Ujazd, gmina Będków i gmina Żelechlinek, także te koła gospodyń wiejskich reprezentowały nasz powiat tomaszowski. Serdecznie gratuluję tego, co przedstawili tam właśnie w Opocznie, po to, żeby pokazać, jakie wartości są związane również z tą kulturą na terenie naszego powiatu tomaszowskiego. Bardzo dobre spotkanie w takim duchu już świątecznym, które ubogaca to wszystko, co dzisiaj jest wynikiem działań tych kół gospodyń wiejskich, ale przede wszystkim takie spotkanie wiąże się z integracją tych środowisk. Ten wymiar związany już z działalnością w samym sołectwie, w danej gminie, on wychodzi coraz dalej. Już nie mówimy tylko o powiecie, ale mówimy właśnie o takim spotkaniu regionalnym, gdzie co najmniej kilka, czasami kilkanaście powiatów daje swoich reprezentantów po to, żeby się integrować, po to, żeby wymieniać się różnego rodzaju spostrzeżeniami, żeby wspólnie wypracowywać nowe formuły, które tego rodzaju działalność będą rozwijały. Także bardzo serdecznie gratuluję organizatorom, którzy zdecydowali się właśnie, że tu w tym momencie, w tym czasie zorganizują takie spotkanie.